Wreszcie się zjawiłeś. Czekałem tu na ciebie. To twój szczęśliwy dzień. Nie wiem, jak trafiłeś na tę stronę, ale nie będziesz tego na pewno żałować. Zaproszenie na tę stronę wysłałem dokładnie do 45 osób. Jesteś jednym z 45 wybranych, którzy otrzymają szansę na zarobienie pieniędzy, które zmienią twoje życie. Kiedy mówię pieniądze, które zmienią twoje życie, nie chodzi mi o 500 zł, ale o taką sumę pieniędzy, że pójdziesz do domu i przestaniesz pracować. To jak wcześniejsza emerytura, tyle że z dużą ilością pieniędzy. Zanim opuścisz tę stronę, myśląc, że jestem kompletnym głupcem czy oszalałem, zatrzymaj się. Przestań wmawiać sobie, już to kiedyś słyszałem, kolejny kłamca i wysłuchaj mnie do samego końca. To nie jest kolejne wideo, na którym ktoś próbuje wyłudzić od ciebie pieniądze. Sam dałem się nabrać na wiele podobnych filmów, które chcą wywabić ludzi z pieniędzy. Mówią zawsze to samo. Zainwestujesz kilka groszy, a zarobisz miliony. Mam rację? Zarabiaj pieniądze podczas snu. Albo zostań milionerem w niecałe 3 sekundy. Dziś każdy próbuje obrabować drugiego z pieniędzy. Na prawie każdej stronie internetowej czyhają oszuści, ale ponieważ cię szanuję i chcę zdobyć twoje zaufanie, nie będę składać pustych obietnic, tak jak wszyscy inni. Jaka jest różnica między tymi oszustami a mną? Po pierwsze, niczego od was nie chcę, niczego nie sprzedaję, nie chcę od was żadnych, ale to żadnych pieniędzy. Odłóż kartę kredytową, gotówkę, nie będziesz musiał nawet płacić przelewem. Wszystko, co ci pokażę, jest całkowicie bezpłatne. Abyś mi uwierzył, pokażę ci dowód na to, że mój projekt naprawdę działa. 4672 zł dziennie. Policz. 4672 zł dziennie oznacza 32 704 tygodniowo, czyli 130 816 miesięcznie. Jeśli nadal mi nie wierzysz, <laughs> nic nie szkodzi. Jeśli oczekujesz, że bez wysiłku zarobisz miliardy, to możesz od razu odejść. 4672 zł każdego dnia nie jest aż tak nierealne. Niektórzy ludzie zarabiają tyle przez miesiąc, a jeszcze inni nawet przez dwa. Ale co w przypadku bankiera? Taką kwotę może zarobić w ciągu jednego dnia i to bez problemu. Byłoby kłamstwem, gdybym obiecał ci miliony bez pracy, tak jak robią to inni. Przyznaję od razu, dlatego rzucam ci wyzwanie. Jeśli myślisz, że po obejrzeniu tego filmu na twoim koncie od razu znajdzie się 1 000 000 złotych, to także możesz od razu odejść. Jeśli jednak szukasz stabilnej metody zarabiania pieniędzy, trafiłeś we właściwe i odpowiednie miejsce. Więc jeśli trochę się zainteresowałeś, posłuchaj uważnie. Pokażę ci coś, czego jeszcze nie widziałeś, a nie zajmie ci to więcej niż 2 minut. Obiecuję. I obiecuję, że nie będziesz rozczarowany.
Nikt nawet nie próbował tego, co zaraz zamierzam ci pokazać. Pokażę ci to tylko raz, więc uważaj. Jeśli klikniesz przycisk wstecz, nie będziesz miał już szansy dokończyć oglądania tego filmu. Twój link wygaśnie, podobnie jak twoje szanse na zarabianie wielkich pieniędzy. Więc zanim na dobre ruszymy dalej, muszę jeszcze raz przypomnieć o jednej ważnej rzeczy. Nic, absolutnie nic na tej stronie nie jest na sprzedaż. Nie jestem specjalistą od ubezpieczeń, który chce ci przeszkadzać, a następnie stopniowo dać ci znać, żebyś podpisał umowę na całe życie. Pokażę ci, jak możesz całkowicie zmienić swój styl życia. Jak możesz zmienić klasę ekonomiczną na prywatny odrzutowiec. A to wszystko za darmo. A więc wszystko jasne. Wreszcie mogę pokazać, o co w tym wszystkim chodzi. Mój partner i ja pracowaliśmy w dużym banku prywatnym. Wiedzieliśmy, jak zarabiać pieniądze na rynkach finansowych i jak zarabiać w czasie kryzysu. Przetestowaliśmy nasz algorytm na małej grupie ludzi. I każdy z nich w pierwszym tygodniu zarobił ponad 28 tysięcy złotych. Może pójdziesz poczytać jakieś fora internetowe, możesz to tam sprawdzić. Do dzieła! Sprawdź to, a się sam przekonasz. Jeśli znajdziesz kogoś, kto nie był zadowolony z naszego programu, to chyba będzie cud. Nie ma nikogo takiego. W rzeczywistości pozwoli ci to zarobić o wiele więcej pieniędzy. Nie chcę, żebyś był rozczarowany, jeśli uda ci się zarobić tylko 20 tysięcy złotych. To całkiem niezłe pieniądze, prawda? Moja szokująca metoda oznacza, że średnio każdego dnia będziesz mógł przesłać na swoje konto 4672 zł. Każdego dnia, niezależnie od tego, gdzie jesteś, nie musisz mieć żadnej wiedzy, żadnego konkretnego zawodu. A co jeszcze lepsze, metoda ta jest w 100% legalna i 100% etyczna. Nie ma to nic wspólnego z foreksem, akcjami, marketingiem wielopoziomowym, ani jakimikolwiek innymi odpadami, z którymi można się wszędzie spotkać. O to właśnie chodzi. Czy kiedykolwiek widziałeś ostatnio wiadomości w telewizji? Widziałeś nagłówki gazet? Wiesz, że nadchodzi kryzys finansowy. 99% ludzi traci swoje pieniądze. Z dnia na dzień ludzie stają się bezrobotni. Ale zadam ci proste pytanie. Jak myślisz, co się stanie z najbogatszymi ludźmi? Co się stanie z majątkiem tego 1% wybranych ludzi w czasie kryzysu? Spójrz ponownie na nagłówki artykułów. Banki również nie są w złej sytuacji. Jest to główny powód, dla którego bogaci stają się coraz bogatsi i tylko dlatego moje konto wygląda tak, jak wygląda. I dlaczego tacy mądrzy ludzie jak ty czy ja będą zarabiać tak dużo pieniędzy? W ciągu najbliższych minut pokażę ci, jak możesz powtórzyć nasz sukces. Jeśli obejrzysz ten krótki film do końca, pokażę ci, jak możesz zarobić swoje pierwsze 4672 zł. I to już dziś. Po pierwsze, proszę, abyś zapomniał o wszystkim, co kiedykolwiek słyszałeś o inwestowaniu na giełdzie. A więc zaczynajmy.
Tak to właśnie wygląda. Nic trudnego, co? Nasz sprytny algorytm podpowiada ci dokładnie, co masz robić, a ty po prostu to kopiujesz. Nie ma w tym nic trudnego, więc jeśli nadal myślisz o tym, co wszyscy, nigdy nie miałem szczęścia, to na pewno nie zadziała w moim przypadku, lub próbowałem już handlować i nigdy nie zarobiłem na tym pieniędzy, możesz sprawdzić za darmo, czy jest to w końcu odpowiedni program dla ciebie, czy też nie. Wypróbowanie mojego oprogramowania nic nie kosztuje, ale dość już z przekonywaniem. Nie muszę ci niczego sprzedawać. Wyniki przemawiają za nasz projekt. Posłuchaj ludzi, którzy już nas wypróbowali. Zakładam, że jest jeszcze jeden mały szczegół, który może cię zainteresować. Zastanawiasz się pewnie, dlaczego nie zatrzymuję tego cudu dla siebie, skoro podobno przynosi on tak duże zyski. Odpowiedź jest prosta. Postanowiłem zaoferować to oprogramowanie za darmo tylko 45 osobom. Te osoby, w tym ty, mogą wypróbować wszystko zupełnie za darmo. W zamian poproszę tylko o krótką recenzję, aby inni, którzy będą musieli zapłacić 2350 zł za ten program, wiedzieli, że ono naprawdę działa. Im więcej zadowolonych recenzentów, tym więcej płacących klientów, gdy zacznę sprzedawać swoje oprogramowanie. Ale teraz wróćmy do sedna sprawy. Wyobraź sobie 4672 zł codziennie do końca życia. Koniec z narzekaniem na brak pieniędzy na czynsz. Co powiesz na wakacje 10 razy w roku? Nie ma problemu. Kupić dom, spłacić długi też nie ma problemu. Posłać dzieci do najlepszych szkół, chodzić do najlepszych restauracji? Nie ma żadnego problemu. Wyobraź sobie życie, w którym nie musisz się niczego obawiać. Najważniejsze jest wyczucie czasu. Jeśli zaczniesz w odpowiednim momencie, możesz zarobić dużo pieniędzy. Jeśli nadal będziesz czekać, skończysz jak te 99% innych ludzi. Czy nie nadszedł czas, aby wreszcie wziąć sprawy w swoje ręce? Jeśli nie podejmiesz działania teraz, będziesz sobie powtarzał: żałuję, że nie spróbowałem tego, kiedy jeszcze miałem okazję. Wystarczy otworzyć konto w naszym oprogramowaniu, a stan twojego konta zacznie rosnąć. Zanim opowiem więcej, pozwól, że odpowiem na kilka pytań, które regularnie otrzymuję. Aby zacząć, nie trzeba mieć dużo pieniędzy. Każdy broker ma minimalny depozyt, od którego należy zacząć. Zwykle jest to kwota 200-250 euro. Nie potrzebujesz ani grosza więcej. Nie, nie ma żadnego w tym haczyka. Nie zbieramy adresów e-mail, tak jak inni. My niczego nie sprzedajemy. Nie prosimy cię o nic. Wszystkie twoje pieniądze są bezpieczne i możesz wypłacić w dowolnym momencie z powrotem na swoje konto. Depozyt jest potrzebny tylko jako kapitał początkowy dla handlowania. Teraz jeszcze jedna rzecz.
Spójrz na formularz obok wideo. Po prostu wpisz swój adres e-mail, aby kontynuować i to wszystko. Po podaniu adresu e-mail otrzymasz dostęp do sekcji członków, gdzie ponownie pokażę Ci to wszystko krok po kroku. Dlatego podaj adres e-mail, do którego masz dostęp, ponieważ masz tylko jedną szansę, aby zajrzeć do środka. Nie zwlekaj i kliknij przycisk kontynuuj, a uzyskasz dostęp do naszego programu. 4672 zł dziennie czeka na Ciebie. I znów wolę powtórzyć. Wprowadź ponownie swój adres e-mail i sprawdź go. Często wydajemy nowe, lepsze wersje oprogramowania, aby niczego nie pominąć. Dla pewności Twój e-mail jest chroniony i nie ma ryzyka, że dotrze do kogokolwiek innego. Wszystkie informacje na tej stronie są zabezpieczone przed nieuprawnionym wykorzystaniem. Udało nam się opracować o wiele bardziej skomplikowane rzeczy niż ochrona przed hakerami. Dziś wszystko się dla Ciebie zmienia. Można to nazwać odrodzeniem lub jakkolwiek chcesz. Ale jestem pewien, że nie będziesz żałować, jeśli będziesz szukać dalej. Gotowy? Gotowy do dalszej pracy? Czekam na Ciebie w etapie drugim. Do zobaczenia za chwilę.